Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak samodzielnie i skutecznie wyczyścić klimatyzację w samochodzie i co będzie do tego potrzebne, abyśmy nie mieli problemów ze smrodem oraz parującymi szybami jesienią czy też zimą. Na pewno będziemy potrzebować profesjonalny środek do dezynfekcji klimatyzacji, na przykład WURTH, Bizol C30 lub też inne, którymi spryskamy nasz parownik i pozbędziemy się wszelkich mikroorganizmów odpowiedzialnych za smród, stęchliznę. Na pewno będziemy potrzebować nówkę sztukę, filtr kabinowy idealnie dopasowany do naszego samochodu. Zwykły papierowy lub węglowy, troszeczkę droższy. Jaki wybierzemy, nasza sprawa. Najważniejsze, żeby raz do roku wymienić, ewentualnie dwa razy do roku, jeżeli mieszkamy na Śląsku, ponieważ tutaj zapylenie, zabrudzenie powietrza jest wyższe i ten filtr szybciej się zapycha. I to by było na tyle. Tak więc zabieramy się za robotę. Zanim rozpoczniemy wymianę filtra kabinowego, czyszczenie, dezynfekcję klimatyzacji, oczywiście przygotujmy narzędzia podstawowe i mokre, wilgotne ręczniczki do pupy do oczyszczenia obudowy filtra kabinowego. Wasz filtr kabinowy będzie albo w podszybiu, czyli po otwarciu klapy silnika będziemy mieli tutaj specjalne takie drzwiczki, taką klapkę, pod którą jest filtr, albo najczęściej występuje ten filtr za schowkiem pasażera. U mnie, żeby dostać się do filtra kabinowego, na samym początku musimy odkręcić 6 śrub trzymających schowek pasażera, a następnie rozłączyć wtyczkę od zasilania oświetlenia, które znajduje się właśnie w tym schowku. Tak więc tutaj muszę wysunąć, jak widzicie, takie gniazdo z tego wtyku, który łączy nam przewody z oświetleniem, czyli z żarówką. Wysuwamy i zapamiętajmy, który kolor gdzie był. Będzie brązowy i czarny na przykład, czy też dwa inne kolory, tak żeby tak samo potem wszystko podłączyć. Dobra, mój filtr znajduje się w obudowie, która znajduje się tutaj, czyli muszę otworzyć obudowę, wysunąć filtr. Tutaj jest ta obudowa, z tej perspektywy dobrze będziecie wszystko widzieć. Wysuwamy filtr. Polecam wysunąć go powolutku i powolutku go też wyciągnąć z samochodu, ponieważ w tym filtrze będziemy mieli sporo kurzu, różnego rodzaju owadów i zabrudzenia, więc lepiej delikatnie to zrobić tak, żeby w samochodzie sobie po prostu nie nabrudzić. Wysuwamy filtr i możemy go oczywiście wyrzucić. Zobaczcie, ten filtr nie wygląda na brudny z zewnątrz, ale gdy rozchylimy sobie lamelki, tam już jest sporo zabrudzenia, więc nadaje się tylko i wyłącznie do wyrzucenia. W obudowie filtra kabinowego zawsze znajdziecie różnego rodzaju liście, owady, kurz, zabrudzenia i to wszystko wpływa na to, że nasze odczucie klimatyzacji działającej w samochodzie niestety jest ale dosyć słabe, ponieważ będziemy czuć różnego rodzaju smród. Ten smród będzie powodowany przez właśnie te liście, owady, które tutaj razem z wilgocią, która jest generowana przez parownik, ponieważ spływa stąd oczywiście woda poprzez specjalny odpływ klimatyzacji, to wszystko powoduje, że niestety, ale czujemy pewien smród, gdy zbyt często nie czyścimy klimatyzacji. Oczywiście niezgodnie z zaleceniami instrukcji obsługi naszego samochodu. Zatem taki serwis klimatyzacji połączony z pełnym czyszczeniem obudowy filtra, z wymianą filtra powinien być wykonywany przynajmniej raz w roku. Tutaj już widzicie, wszystko mamy oczyszczone ładnie, wszystko od samego końca do samego początku, więc rękę trzeba włożyć do samego końca. Można to przedmuchać na przykład sprężonym powietrzem, ale najlepiej wydaje mi się zrobić to po prostu ręcznie. Jak sprawdzamy odpływ klimatyzacji, zaraz Wam pokażę, ale najpierw wykorzystujemy specjalny środek do dezynfekcji parownika Wurtha albo Bizol C30 albo inne. To są środki, które muszą kosztować powyżej 30 zł, to nie są odświeżacze powietrza. To jest taki mocno działający środek, który rozpuści tłuste osady, różne ogniska, bakterie, jakichś mikroorganizmów, wszystko to, co śmierdzi, co powoduje, że czujemy taką stęchliznę dodatkowo. Tak więc musimy cały parownik dokładnie spryskać i zostawić na około 10-20 minut, żeby to wszystko dokładnie zostało po prostu zdezynfekowane. Następnie będziemy mogli oczywiście sprawdzić, czy wszystko jest w obudowie suche, czy wszystko spłynęło pod samochód. Tutaj macie instrukcję tego środka, bardzo proste użycie. Jak sprawdzić odpływ? Po około kilku sekundach od spryskania parownika powinniście zobaczyć pod samochodem plamę, tak jak tutaj widzicie. Czyli wszystko to, co spryskaliście, powinno w większości spłynąć Wam pod samochód, no bo po to właśnie jest odpływ klimatyzacji. Gdy tylko z parownika powstaje na parowniku woda, wilgoć, no to oczywiście ma gdzieś spłynąć i spływa odpływem. Jeżeli mielibyśmy pod samochodem sucho, to znaczy, że ten odpływ jest niedrożny i trzeba od spodu samochodu specjalną taką rurką czy też drucikiem odetkać odpływ klimatyzacji, której ten odpływ znajduje się na ścianie grodziowej, ale to już spod samochodu trzeba spojrzeć. Nowiutki filtr klimatyzacji, czyli filtr kabinowy, montujemy do naszej obudowy, która już jest sucha, czysta i nasz parownik już jest całkowicie oczywiście zdezynfekowany. Nowy filtr umożliwi nam po pierwsze świeżutkie powietrze, bardziej wydajną wentylację, no i co bardzo istotne, nie będziemy mieli problemów z parowaniem szyb. Gdybyście mieli jakieś problemy z parowaniem szyb podczas na przykład wiosny, jesieni czy też zimy, to zalecam Wam wyciągnąć ten filtr na 2-3 dni i tak pojeździć i używać oczywiście wentylacji. Jeżeli nie będziecie mieli problemu z parowaniem szyb, no to Wasz filtr prawdopodobnie jest już niedrożny do wymiany. To taka rada dodatkowa, jakby ktoś chciał sobie przetestować, na przykład, bo ma ciągle problem z parującymi szybami. Dobra, co dalej? Oczywiście nasz schowek na samym końcu z powrotem montujemy, wszystko skręcamy tak jak było, czyli odwrotna kolejność i mamy całą sprawę załatwioną. W jaki sposób będziemy mogli przetestować, czy wszystko jest ok?
Oczywiście, gdy już wszystko zrobimy, czyli wyczyściliśmy, wszystko poskładaliśmy, uruchamiamy sobie klimatyzację na około 10 minut, zostawiamy okna pootwierane, drzwi mogą być pootwierane, zostawiamy na maksimum ustawioną klimatyzację, włączamy silnik. Oczywiście nie powinniśmy stać więcej niż jedną minutę, ewentualnie możemy po prostu gdzieś pojechać, żeby na jakiś mandat się nie narazić, ale chodzi o to, żeby klimatyzacja teraz pochodziła, żeby ten środek, który znajduje się na parowniku, jeszcze mógł gdzieś tam się przedostać i oczywiście, żeby się pozbyć wszelkiej wilgoci z obudowy filtra kabinowego, czyli także i tego środka. Albo wyleci on za pomocą właśnie tutaj naszych kratek wentylacyjnych, albo odpływem. No i oczywiście możemy cieszyć się w pełni zdezynfekowaną, oczyszczoną klimatyzacją. Zachęcam Was do zrobienia takiej czynności. Cześć!